Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam kilka roślin, powiedzmy z lewej części pokoju. I tutaj już widzicie wielki skrzydłokwiat. On kwitł już dwa razy. Oczywiście stoi w lechuzie. Podlewam go oczywiście bardzo często, bo to taki pijak jest. Stoi powiedzmy, no oddalony, zobaczcie, od okna może tak 3 metry i mu się bardzo dobrze wiedzie. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć, jaki on jest byk. O, tam robi. Patrzcie. O, z tyłu widać, tutaj teraz widać tetrastygmę, paprocie, paprotki, ptakolce z tyłu. Odkurzacz stoi niesprzątnięty, o. Widzicie, co tu się dzieje? Teraz planuję właśnie tamtą lampę z tyłu zdjąć i powiesić takie właśnie halogeny. To są halogeny specjalne właśnie dla roślin. Teraz tutaj widzicie stojące w lechuzie paprocie. Po kolorze liści widzę, że one potrzebują natychmiastowo wody. Stoją też od okna tak metr, ale tak bardziej w lewą stronę i w cieniu. Tutaj na dole mam tą paproć, jak ona się nazywa, nie pamiętam. Tutaj przy oknie mam taki właśnie, powiedzmy, taką komodę, regał postawiony w poprzek i na nim stoją takie wszystkie mniejsze roślinki albo takie, które potrzebują dużo światła, ale nie za dużo. I tutaj patrzcie, mój Epipremnumvariegata to była roślina kupiona tylko z dwoma liściami. Zobaczcie, jak pięknie rośnie. Sprzedawca powiedział mi, żeby roślinę mocno umocować do właśnie tego palika i wtedy Epipremnum będzie miało coraz to większe liście. Rośnie no bardzo dobrze. Tutaj dostałem Epiphyllum. Dostałem to. Tam u znajome stało to na dworzu. No nie wygląda najlepiej, ale podlałem go, przesadziłem. Zobaczymy, co z tego będzie. Dostałem również aloes. Śmiałem się, że to jest aloes wiszący od koleżanki. O. On stał gdzieś tam w łazience pod oknem i tak mu liście zwisują mu w jedną stronę. Trochę go postawiłem w złym miejscu, bo na oknie i trochę go słońce przypaliło, ale mam nadzieję, że da radę. Na pewno ma jaśniej i będzie mu może lepiej szło.
Tutaj mamy hoję. Aha. Włóczniak, czy co to jest? Zaraz muszę spryskać. To są hoje multiflory. Dwie. O dwóch różnych kolorach. I ta, powiem wam, że ona nie chciała rosnąć długo, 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 ale zaczęła. I patrzcie, będzie obsypywać kwiatkami. Z tyłu tutaj widać Philodendron elegans. Też sadzonki z jednym liściem. Rośnie bardzo szybko. Mam nadzieję, że te liście będą jeszcze większe. Tutaj macie, no to jest takie rozczarowanie powiedzmy, bo to jest Philodendron Pink Princess. I powiem wam szczerze, że ona nie miała nigdy różowego liścia i że leżała już na kompoście, na śmietniku. Ale postanowiłem, że ją przyniosę i ją wsadzę z powrotem do doniczki z inną ziemią i dam jej jeszcze jedną szansę. Tutaj macie paprotki. O, to jest paprotka z Polski, kupiona w tamtym roku, w październiku bodajże. Rośnie jak szalona. Dostaje raz w tygodniu wodę. Patrzcie, jakie ma piękne liście. Raz w tygodniu wystarczy woda z akwarium, ciepła, bo to wiadomo, 20 kilka stopni, azot i te wszystkie inne rzeczy, które ona potrzebuje do życia. Wszystko jest, no, w tej wodzie. Ale tutaj referat. No i tutaj paprotki z Polski dostałem w tamtym roku. Ta tutaj bycza miała chyba z 8 liści, a teraz to normalnie jest szał. Tutaj macie, o, patrzcie, jaka tutaj półka. To taka samowolka budowlana. Tutaj macie macho. Tą półkę muszę przewiesić i muszę... Tutaj będzie tak czy tak, będzie malowane. Tam jest też paprotka uratowana od wyrzucenia. Nie miała w ogóle liści nic. Dostałem ją właśnie od koleżanki. No i stała, stała, stała z 8 miesięcy, z rok może. No i zaczęła puszczać nowe liście. I radzi sobie. Tetrastigma.
Na razie nic nowego nie puszcza. Powiem Wam, że tetrastigma jest trudna w uprawie, bo za dużo wody albo za mało wody, raczej za dużo wody na pewno jest dla mnie szkodliwe. Tutaj są moje takie kaktusy. Taki chciałem kaktus zawsze mieć, on w Polsce go mieliśmy i teraz mam. Tu jest, nie wiem jak to się nazywa. Tu jest Philodendron, to był elegans, Majo, Majoi, Maoi, coś w tym stylu. Tu jest paprotka, to są kaktusy od mojej mamy, dostałem kiedyś. Pięknie rośnie, no szału nie ma na tym parapecie, ale no daje to sobie wszystko radę. Tutaj mamy taką opuszczoną, zaniedbaną trzykrotkę. O, sznur pereł. Takie są, wiecie, te rośliny tutaj po prostu traktuję po macoszemu. Tutaj mamy asparagus. Obciąłem to wszystko, bo no powiedzmy, że rosło to nie za bardzo. Tutaj jest filodendron. Tutaj mamy fikus lirolistny. Tutaj wszystko trzeba odstawiać i no i po prostu czyścić. Tak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze kolejny skrzydłokwiat. Te właśnie z tą wariegacją. No i tutaj mamy dwie roślinki, co Wam pokazywałem ostatnio. No i tutaj takie koraliki, o, pierdołki. Tutaj mamy jukę. Tutaj jest z kolei Marble Queen. No. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że się podobało. O, tu jest wejście do pokoju. Wszystko wymaga oczywiście pracy, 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 pracy. Teraz na razie nie ma miejsca, bo u nas, wiecie, sezon w pełni, hotelarski. O, patrzcie, jakie paprotki. Piękne. I tam macie tu jeszcze o, widok. Tutaj muszę to przesadzić, tamte przesadziłem. Dobra, kochani, żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się na kolejnym odcinku. Może macie jakieś pomysły na odcinki, to napiszcie w komentarzu. Chętnie nagram. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że roślinki wam się podobały. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam. Pa, pa.